Komisarz Kamil Tokarski, witam Was w drugim odcinku naszego vloga, a skoro jesteśmy na początku, to zacznijmy od początku. Dzisiaj opowiemy Wam w skrócie, jak można przyjąć się do policji i co policja ma do zaoferowania Wam. Zacznijmy od odrobiny adrenaliny i stresu, ponieważ dołączają do nas najlepsi. Najpierw złożysz dokumenty, zdasz test wiedzy, sprawności fizycznej, psychologiczny,
Dlaczego chce pan zostać policjantem?
rozmowę kwalifikacyjną. Kolejno otrzymasz poświadczenie bezpieczeństwa. I ostatni punkt. Komisja lekarska.
Proszę się przygotować do badania.
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, świadom podejmowanych obowiązków policjanta, ślubuję.
Witamy w szeregach policji.
Ku chwale ojczyzny. Ślubowanie to piękna chwila, ale trwa krótko. Najpierw traficie na pół roku do jednej ze szkół policji, gdzie czeka was naprawdę sporo nauki. Zajęć ze strzelectwa. Policja!
Posterunkowy, skup się!
Oraz taktyki i techniki interwencji.
Policja! Jesteś zatrzymany!
A wszystko po to, żeby działać później profesjonalnie i skutecznie. Na początku swojej służby mogą się pojawić wątpliwości, ale nie obawiajcie się, przez pierwsze 3 lata będziecie mieli swojego opiekuna, do którego możecie zwrócić się o pomoc.
Panie posterunkowy, jak wczoraj poszła interwencja?
Panie aspirancie, wszystko w porządku.
Tyroliera! Naprzód!
Na jakiś czas traficie do oddziału prewencji policji. Z pewnością zaczniecie od służby patrolowej. Będziecie jeździć na interwencje zgłaszane od obywateli. Będziecie też pomagać społeczeństwu.
Przepraszam, gdzie tutaj znajdę aptekę?
Dzień dobry. Pójdzie pani w lewo, w prawo i cały czas prosto.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, do widzenia.
Pracując będziesz przydzielany do różnych zadań. Po jakimś czasie będziesz mógł zostać na przykład przewodnikiem psa, dzielnicowym, cześć, albo policjantem ruchu drogowego.
Policyjnym antyterrorystą.
Możesz zostać policjantem pionu operacyjnego. Cześć. Cześć.
Albo funkcjonariuszem Centralnego Biura Śledczego Policji. W naszej formacji możesz awansować i w stopniu, i na stanowisku.
Gratuluję, dobra robota.
Dziękuję. Teraz już wiecie, co możemy Wam zaoferować. Pierwsze, co musicie zrobić, to złożyć dokumenty w Komendzie Wojewódzkiej Policji w Kielcach, a więcej szczegółów dowiecie się ze strony świętokrzyska policja.gov.pl. Zapraszam do oglądania następnego odcinka.